Czy wiesz, że większość osób trenujących swoją klatkę piersiową nigdy nie wykorzystuje jej pełnego potencjału? A teraz pytanie ważniejsze. Czy ty sam naprawdę wiesz, które ćwiczenia rozwija górną, a które dolną część klaty? Bo większość z nas robi sztangę na płaskiej, później rozpiętki i na tym się kończy. Ale czy to wystarczy, żeby zbudować pełną, proporcjonalną, silną klatę? I w tym materiale pokażę Ci, jak trenować klatkę z chirurgiczną precyzją. Nie chodzi tylko o to, żeby coś tam pompować, chodzi o świadomy trening, który daje efekty wizualne i siłowe. I będą konkrety, anatomia, ćwiczenia, strategie, ale zanim tam dojdziemy, to musisz zrozumieć, co tak naprawdę budujesz. Klatka piersiowa to nie jest jeden, jednolity mięsień. To struktura złożona z trzech głównych segmentów, które reagują na różne kąty i różne bodźce. I teraz uwaga, jeśli trenujesz tylko jednym ćwiczeniem, to jakbyś budował dom tylko z jednej strony. Wygląda z przodu ok, ale z boku? No lipa. I właśnie dlatego ten film podzieliłem na konkretne etapy. Najpierw zrozumiesz, jak działa klatka, później poznasz ćwiczenia na każdy z segmentów, a na koniec dam Ci darmowy plan treningowy. Ale zanim przejdziemy dalej, czy wiesz, które popularne ćwiczenie najczęściej aktywuje dolną część klaty? Nie? To podtrzymaj to pytanie w głowie, odpowiedź poznasz za chwilę. Dobra, wróćmy do pytania sprzed chwili. Które ćwiczenie najmocniej angażuje dolną część klatki? Odpowiedź: dipsy w pochyleniu. Mało kto je robi poprawnie, a to jedno z najskuteczniejszych narzędzi w arsenale budowania dołu klaty. I właśnie dlatego, zanim przejdziemy do planu treningowego, musisz zrozumieć, dlaczego dane ćwiczenia w ogóle działają. I mięsień piersiowy większy to tak naprawdę trzy różne strefy jednego potężnego mięśnia. Górna, czyli obojczykowa, odpowiedzialna za wyprost ramienia, na przykład przy wyciskaniu hantli z rękami blisko ciała. Środkowa, mostkowo-żebrowa, to jest klasyczna część, która odpowiada za przywodzenie, czyli za wszystkie wyciskania, gdzie masz szerszy chwyt, za rozpiętki, za butterfly'a. I wszystko to buduje masę właśnie tutaj, środek. I dolna część brzuszna działa, kiedy ramiona poruszają się od tyłozgięcia do pozycji neutralnej. Czyli na przykład przy dipsach albo krzyżowaniach linek z górnego wyciągu. I teraz najważniejsze, żadne ćwiczenie nie aktywuje wszystkich tych części tak samo. A to oznacza, że jeśli chcesz mieć pełną, harmonijną klatę, to musisz ją atakować z różnych kątów, dosłownie. Częsty błąd, ludzie ćwiczą tylko płaską ławeczkę. Rezultat? Masz trochę masy na środku na przykład, albo w dole, ale klata u góry w ogóle nie wchodzi na obojczyki. Albo odwrotnie, trenują tylko skos dodatni, rzadziej, a część dolna wygląda jak osoby, która dopiero zaczyna. A teraz pytanie do Ciebie, czy Twój plan treningowy, który aktualnie robisz, uwzględnia te wszystkie funkcje? Jeśli nie, to spokojnie, bo zaraz pokażę Ci, jak to naprawić. Ale zanim przejdziemy do konkretów, to mam dla Ciebie kolejną ciekawostkę. Jaki kąt w wyciskaniu ławki najlepiej aktywuje górną część klaty? 30, 45 czy 60 stopni? Podpowiedź, większość ludzi wybiera zły. Odpowiedź już za moment w części z planem treningowym. No dobra, więc czas na konkrety, ale zanim rzucisz się na hantle, wróćmy do pytania z poprzedniej części. Jaki kąt ławki najlepiej aktywuje górną część klatki piersiowej? 30, 45, 60. Odpowiedź między 15 a 30 stopni.
45 i więcej to już bardziej barki niż klata. I też warto mieć na uwadze, że kąty nie są najważniejsze. Ważne jest też, żeby mieć łokcie blisko ciała. Co z tego, że jeżeli będziesz miał kąty, a będziesz wyciskał szeroko, to i tak główny prym będzie wiódł środek klaty. Więc jeżeli chcesz serio zaatakować tą górę, to nie dość, że dodajesz kąt 15-30 stopni, to łokcie blisko ciała. Nie przy samym ciele, ale po prostu też nie za szeroko. O to w tym chodzi. To właśnie dlatego w moim planie używamy skosu dodatniego, żeby zaatakować tą górę. I trening pierwszy niech będzie w poniedziałek. I będą tu dwa ćwiczenia na klatę, bo to zdecydowanie Ci wystarczy. I pierwsze to będzie wyciskanie sztangi leżąc. 3 serie, RIR 2-1-1, przerwa 4-5 minut. I to fundament, szczerze, fajne ćwiczenie, buduje siłę, można się pochwalić przed kolegami. Same plusy. Drugie ćwiczenie, no i oczywiście targetujemy środek klaty. No i dół, jeżeli robisz duży mostek. Drugie ćwiczenie, dipsy w pochyleniu. I tutaj ważne słowo, w pochyleniu, czyli masz się pochylić w tych dipsach i podwinąć nogi. 3 serie, RIR 1, ostatnia seria może być do upadku, przerwa 4-5 minut. Jeden z najbardziej niedocenianych ruchów, jeżeli chodzi o poprawne wykonanie, czyli z pochyleniem, a to jest super ćwiczenie na dół klaty i na tricepsy, szczególnie na głowę boczną i przyśrodkową. I trening drugi wypada w czwartek, bo klata się bardzo długo regeneruje. I trening klaty 2 razy w tygodniu jest wystarczający dla większości ludzi. I jeżeli ktoś jest kumaty i ogarnia, jak układać plany treningowe, to 3 razy w tygodniu może działać, ale większość ludzi to spieprzy, więc trenuj klatę 2 razy w tygodniu. Więc czwartek zaczniemy od góry klaty i tu będzie wyciskanie hantli na skosie dodatnim 15 do 30 stopni, pamiętając o tym, żeby łokcie były blisko ciała. Również 3 serie, RIR 2-1-1, przerwa 4-5 minut. Po prostu klasyczek pod górę klaty. I następne ćwiczenie, no to może być butterfly na maszynie albo rozpiętki. 3 serie, RIR 1-0-0, czyli dwie ostatnie serie se zrób do spodu, przerwa 2-3 minuty. Co? Główna funkcja klaty, środek klaty z dołem, jeżeli się wygniesz dobrze. Klasyczek po prostu. I dlaczego RIR i przerwy są tak ważne? RIR, czyli ile powtórzeń mógłbyś jeszcze zrobić, to lepszy wskaźnik niż procent ciężaru. RIR 2, po prostu trzeba trenować blisko upadku mięśniowego. Jeżeli ty się nawet do tego upadku nie zbliżasz, te ostatnie powtórzenia nie zwalniają, to niestety trenujesz za lekko. A przerwy? 4-6 minut między ćwiczeniami wielostawowymi? Obowiązkowo. I 2-3 minuty minimum przy izolacjach. Dzięki temu robisz mniej, ale robisz lepiej i dokładnie o to chodzi. A teraz bardzo ważne, ten plan działa tylko wtedy, gdy dasz mięśniom odpocząć. Klatka to duży mięsień i potrzebuje 48 do nawet 72 godzin regeneracji, bo bez tego nawet najlepszy plan da Ci zero efektów. Więc żadnych treningów dzień po dniu, żadnych dokładek, rozpiętasków po barkach. Trenuj ten mięsień z szacunkiem, a odwdzięczy Ci się. A skoro już wiesz, jak trenować, to w kolejnej części pokażę Ci, jak ten plan dostosować do reszty tygodnia, jakie ćwiczenia nie mają sensu i najczęstsze błędy, które sabotują rozwój Twojej klaty. Ok, masz już plan, technikę, zasady, ale jest coś, co jeszcze może zniszczyć wszystko. Nawet jeśli robisz najlepsze ćwiczenia.
Mit pierwszy, im więcej ćwiczeń, tym lepiej. Robię 6 ćwiczeń na klatę, bo chcę ją rozbudować z każdej strony. Brzmi znajomo? Problem w tym, że więcej nie znaczy lepiej. I większość ludzi powinno trenować ciężej, a nie więcej. I ciało nie rozwija się od ilości, tylko od jakości ich bodźca. A przetrenowanie równa się regres, nie progres. Mit drugi, trzeba czuć palenie mięśni. Spalanie mięśni nie równa się skuteczność. Często to tylko zmęczenie układu nerwowego albo jakaś większa pompa bez pomyślunku. Najlepsze efekty daje kontrolowana intensywność, dobra technika i pełny zakres ruchu. Mit trzeci, czyli trenuj klatę 2 razy w tygodniu zawsze tak samo. Organizm adaptuje się do wszystkiego. Jeśli robisz ciągle te same ruchy, z tymi samymi ciężarami, to w końcu przestaniesz rosnąć i z tym samym RIR-em. Co robić zamiast? Czyli zamiast robić na jednym ćwiczeniu najpierw wyciskanie na ławie, później wyciskanie hantlami znowu na płasko i później wyciskanie na maszynie hammer i później rozpiętki, to zmieniaj kąty. Raz skos dodatni, raz ława płaska, raz dipy. Zmieniaj narzędzia, czyli raz może być sztanga, hantle, maszyna. I manipuluj RIR-em, chociaż RIR zawsze powinien być po prostu blisko upadku i głównie bym się skupiał, żeby ten RIR utrzymać. Czyli jak progresujesz siłowo, to RIR zawsze powinien być ten sam albo coraz mniejszy. A najczęstsze błędy techniczne to wyciskanie z oderwanymi łopatkami i często jak ludzie wyciskają, to wysuwają bary do przodu. Brak stabilizacji, duże ryzyko kontuzji. Zbyt szybkie tempo, czyli opuszczanie se sztangi na klatę i odbicie. Zero w ogóle tam jest wykorzystania muskulatury, tylko jest sam pęd. Więc to były takie dwa najczęstsze błędy techniczne. A strategia na długofalowy progres? Trening to proces. Nie tydzień, nie miesiąc, tylko system oparty na adaptację. Zasady: zmieniaj drobne elementy. I tutaj trenerzy z TikToka ci powiedzą, że masz zmieniać plan co 4-6 tygodni, żebyś do nich wracał z kaską. Ja jestem raczej osobą taką, co zmienia plan co pół roku, a nawet rok. I to jest zdecydowanie ok, bo po co masz zmieniać plan, skoro to działa? Jak zmienisz plan, to masz nowe ćwiczenia, czyli jeszcze bardziej niszczysz mięśnie, bo po prostu ten bodziec nie był trenowany. Więc twoje ciało zamiast się dobudowywać, to ono się naprawia. I gdzie tu jest sens? Zmieniasz co chwilę plan, to twoje ciało zamiast się budować, się naprawia. Więc zmieniaj plan co pół roku, rok, albo po prostu kiedy tobie się znudzi, bo to też jest ważne i mało kto o tym mówi. Jeżeli plan ci się nudzić zaczyna, to po prostu go zmień i tyle. To jest takie proste, bo twoje subiektywne odczucia są dużo ważniejsze niż to, że jakiś trener z TikToka ci powie, że masz zmieniać plan co 4 tygodnie, bo mu 2 stówek brakuje do rachunków i akurat ty musisz mu te 2 stówy przelać. To tak nie działa. Kolejna zasada: mierz postępy, nie tylko w ciężarze, ale po prostu notuj wszystko. Notuj ciężary, notuj powtórzenia, notuj swój RIR, w jakiej serii ile ci tam powtórzeń w zapasie zostało i to jest bardzo ważne.
I co 8-16 tygodni wprowadź deload. I deload to nie są sztywne widełki, że masz co x tygodni wprowadzać ten deload, tylko jeżeli czujesz się zajechany, to wprowadź ten deload. I deload może być albo pasywny, czyli tydzień siedzisz w domu i nic nie robisz, albo tydzień lżejszego treningu, czyli tniesz objętość o 50%. Czyli albo przychodzisz na wszystkie treningi i robisz o połowę mniej serii, albo zamiast na przykład 4 treningów robisz 2 treningi, czyli też o połowę mniej. I teraz pytanie do Ciebie, czy masz w ogóle plan na najbliższe 3 miesiące, czy idziesz raczej na żywioł? Jeśli nie masz, to śmiało możesz bazować na planie z tego filmu. On jest gotowy do wdrożenia od zaraz. A jeśli dotarłeś do tego momentu, to znaczy jedno. Naprawdę zależy Ci na tym, żeby mieć konkretną klatę, nie byle co, tylko moc, proporcje i kontrolę. Teraz wiesz, jak zbudować ją od podstaw, znasz podstawową anatomię, wiesz, jak trenować górę, środek i dół, masz plan na poniedziałek, masz plan na czwartek, masz po prostu narzędzia. Ale pamiętaj, wiedza to jest nic bez działania. Możesz obejrzeć ten film 10 razy, ale jeśli nie pójdziesz na trening i nie zaczniesz stosować tego, co tutaj usłyszałeś, to nic się niestety nie zmieni. Więc pytanie nie brzmi, czy masz plan, tylko pytanie brzmi, czy go zaczniesz. I jeszcze jedno, nie jesteś sam. Ten kanał to społeczność ludzi, którzy chcą być lepsi fizycznie i mentalnie. Dlatego zostaw komentarz i napisz, jak wygląda Twój obecny trening klaty. Może wspólnie coś zoptymalizujemy. I podziel się tym filmem z kimś, kto robi tylko płaską ławę i dziwi się, że klata mu nie rośnie. I pamiętaj, jeśli uważasz, że materiał był wartościowy, to koniecznie podziel się swoimi przemyśleniami, a ja się żegnam. Do następnego.